Przez cały miniony tydzień w Tarnobrzegu gościła młodzież z Budapesztu. Najważniejsze miejskie atrakcje 30-osobowa grupa poznawała pod okiem przyjaciół ze Społecznego Liceum Ogólnokształcącego imienia Małego Księcia. Przyjazd Węgrów do Tarnobrzega to drugi etap wymiany międzynarodowej, w którym uczestniczą społeczność Małego Księcia oraz Budapesztańskiej Szkoły Informatycznej. Jako pierwsi swoją kulturę, zwyczaje i poziom kształcenia prezentowali Węgrzy, którzy zaprosili do siebie Tarnobrzeżan jeszcze w ubiegłym roku szkolnym. Tak wyjazd do Budapesztu wspominają Aleksandra i Szymon, uczniowie Małego Księcia.
Nauczyłam się bardzo dużo. Zdecydowanie łatwiej mi jest mówić po angielsku po tej wymianie, bo byliśmy tam tydzień i nie mam już takiego strachu przed tym. I uważam, że też bardzo mnie to dużo nauczyło, bo jestem bardziej samodzielna, bo wiadomo, musiałam tam przemieszczać się różnymi środkami transportu, jeździć, wiadomo, jakimiś tramwajami, pociągami i no, samodzielności się nauczyłam. Na przykład wiem, jak na przykład pójdę kiedyś na studia, jak to będzie wyglądało, bo czułam się tam naprawdę bardzo tak samodzielna.
Zwiedziliśmy wiele miejsc, które naprawdę były bardzo ciekawe, więc jeśli chodzi o takie względy kulturowe, no to naprawdę też było bardzo ciekawie. Najbardziej chyba na mnie takie wrażenie zrobił budynek parlamentu w Budapeszcie. On po prostu jest bardzo ogromnym i pięknym budynkiem.
Po kilku miesiącach przyszedł czas na rewanż. Tarnobrzeska szkoła przez tydzień gościła u siebie 30-osobową grupę z Węgier. W tym czasie pokazali im najważniejsze atrakcje Tarnobrzega: Zamek Tarnowskich, Jezioro Tarnobrzeskie, a także zabytki Sandomierza. Dla obu społeczności taka wymiana to cenne doświadczenie na wielu płaszczyznach.
Szlifowanie tego angielskiego, nawiązywanie relacji, wymienianie się doświadczeniami, poznawanie kultury, poznawanie rodzin wzajemnie i patrzenie, uczenie tolerancji przede wszystkim, właśnie szacunku, tolerancji dla innych ludzi, do tego, jak żyją, do tego, jacy są właśnie w swoich własnych domach.
Gospodarze zaprezentowali Węgrom także swoją ofertę edukacyjną. Były więc zajęcia sportowe oraz biologiczno-chemiczne.